Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiaj chciałbym dobrze, to jest bohater wielu naszych pieśni, ale bardzo dobrze, bo to jest VIP, to jest very important person. To jest człowiek niezwykłego formatu. Jak powie, że nie zmieni ambasadorów, to nie zmieni. Jak się strzeli focha na policję i nie przyjedzie na centralne obchody Święta Policji, nie przyjedzie. Musi mieć swoje ważne powody. Myślę, że ta pieśń powinna być śpiewana na wszystkich festynach w kraju. Jest lato w końcu. Do cholery.
On Polaków wszystkich razem jest w pobliżu. To jest postać, którą odlać by ze spiżu. Można wykuć by z granitu jego sławne miny lub ulepić wielki pomnik z plasteliny. On nie robi ze swej funkcji żadnej zgrywy. On ma narty ostre i prerogatywy. Nieskalaną niezależność samych mądrych zasad, więc nie zmienią się szefowie wśród ambasad. On ma własną prezydenta definicję. On potrafi się obrazić na policję. Własne ego dawno przegoniło konkurencję. Ciągle uczy się, wystarczą dwie kadencje.
Proszę Państwa, mamy dzisiaj, czwartek i 25 lipca i imieniny w tej sytuacji obchodzą Jakub i Krzysztof, a także Alfons, Antoni, Dariusz, Franciszek, Krzysztofa, Nieznamir, Olimpia, Paweł, Piotr, Rudolf, Rudolfa, Rudolfina, Stawosław i Walentyna. I wszystkiego dobrego kochanemu Państwu. Ja przypominam jeszcze raz, przyznają Państwo, że nie jestem natrętny specjalnie, jeżeli chodzi o patronat. Może ja strzelę taki link dzisiaj, dobrze? Jeżeli ktoś z Państwa jeszcze nie patronuje, a wiem, że jest takich Państwa sporo, to ja zapraszam serdecznie już od 6 zyla miesięcznie można sobie sumienie uspokoić. To nie jest nic trudnego. Nietypowe, dziękuję bardzo. Nietypowe święta. Dzisiaj mamy Dzień Bezpiecznego Kierowcy. Ja jestem z reguły kierowcą przeklinającym. Przysłowie na dziś. Gdy Jakub z pogodą, w zimie wiele lodu. No tak trochę rym jest żółty.
Jasnogórski trochę. Cycat dnia, prawdziwa cnota, krytyk się nie boi. No, Ignacy Krasicki. I na koniec będzie taki mocny hardcore. Pan Wojciech J. Nie wiem, czy chce, żeby go przedstawiać, więc niech pozostanie animowany. <laughs> Anonimowy. Ale naprawdę ostra sprawa. Francuzi by to nazwali bizarre albo fou, folle. Dzisiaj będzie pikanie na sianie. Do widzenia.